Hej, witam was w kolejnym odcinku Pinball. I jak wiedzieliście, wczoraj mówiłem, że jeśli tam dobijecie do 8000, 5822, 2, 1, 3, 7, 8, 5, 5 łapek w górę, nagram następny odcinek. Nagrywam to o 23. Oczywiście, żeby był jak największy entuzjazm. I jak wcześniej miałem jakiś tam poniżej pół miliona, to do dzisiaj spróbujemy pobić nasz piękny rekord. No to wczoraj graliśmy tą grę, to teraz znowu nią zagramy i spróbujemy ją znowu wygrać. Wiecie, jak się wygrywa tą grę, co nie? No to w tym odcinku jestem jeszcze lepszy od wcześniejszego mnie, który grał wczoraj oczywiście i co? I jestem po prostu bardzo dobry w tą grę, więc jeśli myślicie, że jestem bardzo dobry w tą grę, dajcie mi łapkę w górę pod właśnie tym filmem, pod grze, która się nazywa Pinball i bardzo, bardzo bym zaprosił was, żebyście weszli na stronę minecraft.israel.epic.minecraft.pl pinball ognisty. Jest to prawdziwa strona, możecie ją sobie zobaczyć, na pewno to nie jest żaden fake. I tak, jeśli lubicie tą stronę, którą właśnie wam powiedziałem, która ma jeszcze tam 21 kropek, no to możecie zostawić następną łapkę w górę i dam wam promokoda w Minecrafcie, żeby zdobyć Minebucksy w Hypixelu. Ale jeśli no wpisaliście w komentarzach, że nie macie większy rekord ode mnie, to prawdopodobnie was, jak wiecie, no zbanowałem. Aj, tak. Zapomniałem, że jest coś takiego jak druga piłka. Jeśli w tym odcinku będę miał mniej niż w poprzednim, to nigdy nie zrobię następnego odcinka. Tak, jeśli będę gorszy.
Jeśli myślicie, że jestem lepszy od wczoraj, to po prostu zostawcie tą łapkę w górę, żeby no wspomóc mnie i tam moją babcię, mego kota, mego psa, tak, mego psa i jeszcze tam coś innego, no tam jeszcze mego chomika. O nie, teraz muszę 200 tysięcy. No to teraz muszę troszeczkę <clears throat> więcej entuzjazmu dać sobie, więc uwaga, 3, 2, 1, mam to w dupie, lecimy. No to jeśli lubicie tą grę Pinball, no to możecie ją sobie kupić. Ona kosztuje bardzo dużo. I jeśli myślicie, że ta gra jest bardzo fajna, no to możecie zostawić łapkę w górę. I no, łapka w górę zawsze będzie na pewno mile widziana, bo ja bardzo lubię łapki i na pewno wy też lubicie. No właśnie, niby w poprzednim odcinku, czyli wczoraj, dostałem jakieś tam 10 łapek w górę, to jest takie... Nie, nie miałem mówić o następnym poprzednim odcinku. Jestem bardzo zmęczony i czuję, że za chwilę przegram tą grę. Jeśli myślicie, że przegram tą grę, musicie zostawić mi łapkę w górę. Jeśli myślicie, że przegram tą grę, musicie zostawić też łapkę w górę. Jeśli myślicie, że uda mi się te oba zrobić, no to też zostawcie łapkę w górę. O, mamy pół miliona. No to kiedy mam właśnie te pół miliona, jak wcześniej mówiłem, musicie mi dać łapkę w górę. Jest to niestety wymaganie od samego siebie, więc musicie mi dać łapkę w górę. No, jak widzicie, znowu spamienie jest dobrym rozwiązaniem. Dobrym rozwiązaniem. Co się dzieje? Mam milion punktów. Co się stało do jasnej anielki? Nie wiem, co się stało, moi przyjaciele, ale... No ale przegrałem. No to jeśli wam się podobało, że mam wynik 1 1 8 3 5 0 0, zostawcie łapkę w górę i jeśli będzie ileś tam łapek w górę, no to wam No to wam robię następny odcinek znowu jutro, tak, znowu jutro będzie odcinek. O, jaki jestem zmęczony. Jest już 23, proszę dajcie święty spokój, muszę nagrywać, bo mi każecie i czemu tu śmierdzi dymem? No, jeśli będziecie chcieli, czekaj, nie? Następny odcinek to no nie wiem, śmierdzi to dymem, zdecydowanie. No to zostawcie łapkę w górę i znowu zrobię odcinek z gry Paintball. Cześć i papa.